Mordy, przed chwilą babie uwagę zwróciłem, że jeździ rowerem po chodniku. No, ja nie wiem, czemu jeżdżę tu po chodnikach rowerami. Przecież tu nie wolno jeździć, po ulicy se można jechać. A mi się taka historia przypomniała, jak wracałem z tego Erszą z Radomia. No i wsiadam do pociągu i zaczepiłem się o rower. Nie, bo rower se wisiał w przejściu, tam są takie haki do wieszania rowerów. No i sobie wisiał rower. I nie mogłem przejść. A ludzie mówią do kogoś tam, żeby ściągnął ten rower, bo tam niewidomy chce przejść. On ma tam wisieć i z daleka od tego rowera. Już mi go się nie ważył dotykać, nie? <clears throat> I nie ma jak przejść. Jakiś facet podszedł, <laughs> ściągnął ten rower, mówi, dobra kolego, ja ci pomogę przejść, nie? I przeszłem, a ten tam się mądrzy. <laughs> A on mówi, ty weź się kurwa zamknij, bo ten rower na peron wystawię. I się uspokoił gościu, nie? Ja se tego usiadłem, nie? No i tam gadali na niego, na tego pasażera. A on się już później nic nie odzywał, bo się bał, że rower mu wyrzucą z pociągu. Także tak, mordeczki, mamy jesień. Tam gdzieś jest ten zamek. I tyle. No, pozdro. Zobaczymy, no, kanał się rozwija, trochę subów przybyło, trochę odbyło. Pograłem się trochę na saksofonie, obiad zjadłem i nie wiem, co tu teraz porobić. Idę do sklepu jeszcze, zobaczę, co mają z owoców. Cześć, trzymajcie się.